Ja się pan leci na paralotni. Czekajcie, może się zatrzymam. Będzie bardziej widać.
Co?
Pomachamy panu? Patrzcie, jak leci. A my w ogóle zabieramy się za kąpanie dzieci już. Jest wieczór. Kiedyś tak sobie myślałam, że nagram wam, jak wygląda nasza wieczorna rutyna. Nie wiem, czy się uda, bo ja oczywiście trzymam laurkę. Zobaczcie, Alusia, piękna jesteś dzisiaj. No, jak co dzień.
Mam brudną sukienkę.
Bardzo masz brudną sukienkę, ale to nic. Poleciał pan na tej paralotni. No, jakby tak nad nami przeleciał, ale by było fajnie. Ale poleciał.
Mogę coś powiedzieć?
Oczywiście, że możesz coś powiedzieć.
No to tata nam powiedział, że jak znajdziemy jaszczurkę, to da nam 10 zł.
Aha.
I nie umieliśmy znaleźć. No więc dałam Ali patyka, który ma taką korę, która jest podobna do jaszczurki.
Mhm.
No i przyszedł tata, no i tak patrzy, zagląda, ale otwiera ręce, a to patyk.
<laughs>
I tata mówi oszustwo.
Czyli nie dał się nabrać. No.
A tata dał. Aby nam dał
Wiesz co, tata chciał wam znaleźć na chwilę zajęcie. Patrzcie, Laurka oczywiście co robi? Czeka na kąpanie i jest tak brudna.
50 zł.
I śpiąca i ziewa.
I śpiąca, i ziewa.
Myśmy zarobili 50 zł.
Jak 50?
No bo na 5 osób, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, Jasiek.
Aha, 5 osób. No dobra. Może być i tak. Ala, gdzie jedziesz? No dobra, miała być wieczorna rutyna, więc powinniśmy teraz powiedzieć, sprzątamy zabawki, parkujemy rowery. Jakaś muszka mnie tu... O, usłyszałaś. Parkujemy rowery, sprzątamy zabawki i idziemy. Nagrała mi się rejestracja samochodu, więc to wytniemy. Kto nie jadł kolacji, ten idzie na kolację.
No właśnie miałam założyć buty.
Co się stało?
Jezu, mamo.
O Jezus, co się stało? Dobra. Chodź, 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 słoneczko, chodź.
Zośka.
Chodź.
Czyścimy?
Dobra. No to co? Kolacja i zaraz kąpanie. Laurka, idziesz się kąpać. Rozbieraj się szybciutko. Szybko się rozbieraj. Szybko się rozbieraj. No, idziesz się kąpać. Julia zaraz też się idzie kąpać. Dobra. Widzimy się później.
Jadłam jeszcze zjadłam ciasto i cukierki, chyba trzy.
Aha, na kolację cukierki. No dobra.
Ale to jest... Co? Tam. Jakaś piłka się odbija czy coś.
Tam sąsiad gra w piłkę po prostu, Haneczka. To nic takiego nadzwyczajnego. <laughs> Rzeczywiście widać nad trawą. Ale tego wam nie pokażę, bo już daleko. Ktoś zaparkował. No i co? Co się stało? Co się stało? Bałagan. Bałagan. I po kolacji będzie bałagan. Bo się umyło, ale jest mokre. Nie, suche już. Trzeba opróżnić. I jak opróżnimy, to ładujemy następne. A tam czeka resztka kolacji. Kto jeszcze nie zjadł, to się załapie. Idę, bo Laurka się kończy kąpać. I trzeba ją ubrać. No a reszta co robi?
I raz, i dwa, i tarararara. I raz, i dwa, i tararara.
No, najstarsze dziewczyny. Dobra, poleciały. No. Sprzątamy. Kto tu czyścił coś i zostawił te ręczniczki? No. Jeszcze wykąpane, drugie wykąpane, kolacja.
Mama, ja już tyle zjadłam.
Wstawaj. No to ogarnij się już i tyle.
Mama, zobacz,
Alusia, ty jeszcze jesz. Dobra. Ala, gdzie jest twoje miejsce?
Nie wiem, ale ja wstałam.
No ty poszukasz, dobrze. Ale zobaczcie, zobaczcie jak rozjaśnia. A wcale już tak ciemno. Boże.
Tutaj.
Tak nie jest jasno. Już jest ciemno. Będziemy światło świecić. No, tu jest twoje miejsce. Dobra. Proszę. Garniamy jedno. Garniamy drugie. I zaraz będzie dobrze. Ktoś tam się poszedł kąpać. Muszę to zaraz sprawdzić. Dobra. Alusia się już umyła? Dobra. Masz mokre włosy. Możesz je uczesać, zanim pójdziesz spać, dobrze?
Dobra, mama się ogarnia dalej. A ja idę, żeby wam pokazać, jak u nas wygląda mycie zębów. W korytarzu ciemno. Nie mam jeszcze drzwi w łazience.
Nie, to się nie je. Ząbki, o tak.
Laura jest wykąpana.
Laluś.
Jak widać, jeszcze nie śpi.
Super, no. I teraz. Mama, mamo, weź, ona robi tak.
Proszę.
Jak ja robię o tak, to ona robi ręką też tak. A ma szczoteczką tak zrobić. Ej, mama, ona to je.
Ale ej, spokojnie. Nie jemy, chowamy już. Ta szczotka tu nie powinna być w ogóle.
Ale mama, ona tu pastę je.
Pokaż ząbki. Pokaż. Otwórz ząbki.
Otwórz ząbki.
Myjemy. Znaczy pokaż ząbki, miał być, otwórz buzię. O, jak pięknie, pięknie myjemy ząbki. I u góry, o jakie będą czyste.
Ząbek się kończy.
Julcia, otwórz ząbki.
Otwórz ząbki. A teraz zrób tak.
A tak.
Mama już myje teraz zęby.
O, jak ślicznie. Proszę, możesz sama teraz myć.
Ja cały rok już myję. A oni dopiero...
Ona chciała żygnąć.
Dobra. Laurka umyła?
No nic. Ona się myje w koszulce.
Nie no, 6 lat.
Dobra, Hania ogarnia, na szczęście Jasia ogarnia.
Ząbek się kończy już.
Ty już, przypominam, umyłaś.
Mało.
Dobra, na razie.
Się przebrać.
No to Jasiu się przebiera szybciutko.
Gdzie?
Poczekajcie, bo nam to zaraz spadnie w ogóle.
No ale gdzie?
Mistrzostwo. Idź do łazienki się przebierz, a Ala w tym czasie poszuka, jaką bajkę dzisiaj oglądamy.
Daj.
No. Alusia szuka.
Moją ulubioną.
Twoją ulubioną, dobra.
Ja lubię też życie.
Życie lubisz? A ja myślałam, że tylko baśnie lubisz oglądać.
Baśnie baranki.
No to szukaj.
Dobra, włączamy kino nasze. Wyłączam im to, bo im światełka przeszkadzają w nocy. Alusia, zasłonisz roletki? No to idź. Stryk. Proszę bardzo, zasłaniam rolety. Wybrałaś coś? Nie jeszcze. No to ja już tu włączam.
Włączaj, mama.
Włączam.
Włączaj, włączaj.
Włączaj, włączaj. No. Dobra, idę zobaczyć, co się dzieje dalej, zanim Ala wybierze. Anitka, czy ty sobie już przygotowałaś pokój?
Mama do łazienki nie wchodzi, bo się przebieram.
Jest ciemno. Jasiu się przebiera, nie wchodzimy do łazienki, dobra.
Mama nie
Co Anitka potrzebuje jeszcze do spania?
Ja też się przebieram.
Musisz się przebrać w piżamę, dziewczyno. Umyć.
Bo mnie mama komar ugryzł.
Zaraz będzie słuchowisko i świeczka. Nie wiem, gdzie jest świeczka. Tu jest jedna świeczka. Tu jest druga. Dobra, to ja przyjdę, jak będziesz gotowa. No.
Nie chodź, mama, ja też się przebieram.
Kolejny pokój. O Jezus, tu się ktoś przebiera. To poczekam jeszcze. Ale jak tu się przebierasz, jak tu już bajka jest?
No bo Julci włączyła, a ja muszę się przebrać.
Aha, no dobra.
Dobra, już możesz.
No to idę.
Tu się później do prania.
Proszę bardzo, nikogo nie widać. Świecimy na chwilę.
Na chwilkę.
Jest! Moja Juleczka!
Jak chcesz, to możesz na Hani podusie.
Jest moja Haneczka.
Daj, możesz na podusie.
Dobra, dziewczyny, przytulasy. Buziaki. Śpicie dobrze?
Ej, mama. Ja...
Buziaki.
Mama, poczekaj! Nagraj, jak zapalam świeczkę.
A Jezus, zapomniałam o tym twoim rytuale. Nie martwcie się, nie robią tego sami. Są zawsze pod opieką.
No daj większy. No, chyba dam na średni ogień, bo...
Mhm.
Ej, przechyl tą świeczkę, no.
No właśnie, lepiej przechylić świeczkę.
Bo się podpalisz, bo ja prawie sobie podpaliłam skórę.
Nie, ja tak zrobiłam.
Już jest pięknie.
O taki ten ogień, tak?
Mamo.
Dobra, Anitka, bierz od razu i teraz ty sobie zapalisz.
Uwaga, bo gorące.
Dobra, wy już wszystko tu macie. Dobranoc!
Dobranoc.
Nie wiem, które. Jeszcze nie wszyscy śpią, więc oczywiście jest nieogarnięte. Idziemy dalej. Anitka, czy ty możesz w końcu się ogarnąć?
Ale coś tu się zepsuło. Ja daję na największy ogień.
Dobra, odkładasz już.
Czekaj, chcę coś zobaczyć.
Ala ma płytę. Doczekaliśmy tego momentu.
Pokaż. Już mam.
Alusia, co wybrała?
Oto.
Dobra, otwieraj.
A jak to?
Kopciuszek. Mhm. Jasiu będzie zachwycony twoim wyborem.
Poproszę.
Ja chcę kopciuszka.
Proszę.
Kopciuszek włącz.
No, włączamy już. Włączamy.
Kopciuszka. Kopciuszka, dobra?
A Jasiu gotowy?
Kopciuszek.
No, Jasiu nie gotowy jeszcze. Jasio!
Zgasić światło.
Gasimy światło. Dobra.
Kopciuszek chcę. Dobra?
Wybieramy bajeczkę. Kopciuszek.
Kopciuszka.
Dobra. I zaczynamy. Chociaż jedno. Malutkie śpi. W małym łóżku. Trzeba ją przełożyć do łóżeczka.
To zaraz zrobię.
Bozie, bozie, bozie. Przytulona, jak do mamusi.
No bo...
Sprzątanie kuchni po raz czwarty. Podejście numer 4. Może piątego nie będzie i będzie już ogarnięte. Anitka je kolację jako ostatnia. Oby już nikt więcej nie przyszedł na kolację. Milenka, jadłaś kolację?
Nie, bo ja jadłam wcześniej do sałatki.
Mhm. Dobra. To się ogarnie już też. Kuchnia podejście 10. Nie no, żartuję. Chyba czwarte. Ogarnięte. Tak już zostaje. Stół posprzątany. Chciałabym powiedzieć, że dzieci śpią, ale jeszcze nie śpią. Tu się dzieje bajka na ścianie. Jasiu. A Lusiu, połóż się już. Lusiu, dobranoc. Milka już ma swojego chilla. Anitki tylko się świeci. Na polu to jest tak ciemno. Nie mamy tu żadnego oświetlenia. Słyszycie to? Tyk, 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 tyk. Jest godzina... Ojej, zgasło mi. 20:59. Dobra, idę włączyć pranie. I dobranoc. Zbrodni. Maliny z cukrem. Cały kubek. No. Taki oto wieczór. Cisza, spokój. Mąż się obija na telefonie. Krzywo na mnie patrzy. Czoło mu się zmarszczyło. Do zobaczenia znowu. Taki mamy wieczór sobie. Tam jakiś misiek popełnił zbrodnię. To trzymajcie się.